Siemano widzowie, z tej strony Kacper. Dzisiaj sobie będziemy nagrywać yy, statki. Yy, pamiętacie takie statki, co budowałem je i płynąłem sobie i przechodziłem te różne skarby, światy. Dzisiaj sobie nagramy to bez mojego brata niestety, ale wiecie co? Widzowie, pierwsze co, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. I chciałem wam powiedzieć, że przeganiamy mojego... Musi, yy, do końca tego miesiąca chcę przegonić mojego brata w wyświetleniach, bo mój brat ma e, dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt sześć wyświetleń, a ja mam czterysta ileś wyświetleń, a mój brat dwa tysiące, rozumiecie? dwa tysiące. A ja mam tylko czterysta, więc y, pomóżcie mi widzowie i postaramy się do końca lutego y, to zdobyć, przegonić go. W ogóle, y, kiedy ja to nagrywam, jest dziewiąty luty, wy możecie to oglądać później, ale jest teraz dziewiąty luty, jak ja to nagrywam. Dobra, pierwsze co, to zaczniemy sobie od łodzi. Ten blok, ten blok. Dzisiaj to będzie taki luźny odcinek. Dobra. Dzisiaj to nie będzie tak dużo emocjonalnie i będzie taki luźniejszy trochę ten odcinek. Dobra, budujemy sobie statek. Myślę, że jakiś taki nie za duży, żeby był. Żeby po prostu był i żebyśmy przetrwali na nim. Do skarbu, bo kiedyś na odcinku byliśmy bardzo blisko skarbu. Nie, nie wiem jak to powiedzieć, bo byliśmy tak blisko. Nie pamiętam jaki to był biom, bo często, bo często się zmieniają biomy. Więc nie powiem co to był za biom, bo już zapomniałem. Ale to nic. Może budujemy sobie... Zaraz wypływamy. Dobra. To zbudujemy. Moi koledzy we szkole właśnie chcieli, żeby był taki odcinek. Dobra. Hmm. Taki statek może być. Może nie jest za ładny, ale może być, myślę. Czekajcie, a w ogóle jest taka opcja, co tak się da przesuwać to. Tylko że nie wiem, jak się to robi. Hmm. O, mam armatę taką lepszą. Nie wiedziałem nawet.
W ogóle sprawdzimy sobie na razie, co to jest to P V P, bo dodali coś nowego P V P. Wiem, co to znaczy, ale chcę sprawdzić, jak to działa w tej grze. Dobra. Y, robimy sobie to i fotel. A w ogóle na tronie się nie da jeździć. Dobra. Włączamy sobie strefę P V P. Czekaj. Dobra, to nie. Dobra. Y, będziemy sobie płynąć normalnie. O! Tu już mamy odblokowany jakiś atomowy biom. Co? A, dobra. Płyniemy, to jest najłatwiejsze. Jeszcze mamy te, żeby pokonywać te przeszkody. Jest, co to? Najgorsze, że jak się nie wie, jak się wpływa tutaj. Bo teraz ja akurat nie wiedziałem. O nie. Yy, mieliśmy mały problem. O nie! Nie! Najgorzej. Czemu? Czemu te, tą inną się nie da wyszczelić? Boję się. Nie wiem, jak płynąć nawet, bo to jest jakoś dziwnie odwrócone. Ej, nie przetrwam tu. Dłużej. Ej, no nie przeżyję. Dopiero drugi poziom, a już jest tak ciężko, naprawdę. Jednak z-, to jest naprawdę trudny poziom. To bym się nie dziwił, gdy mi by dwa armaty się straciły. Tu bym się nie dziwił. O nie. Nie przeżyjemy tego. Nie przeżyjemy. Już nie mam tego silnika, żeby nawet skręcać. Już nie mogę nic robić. Patrzcie. Nie no, nie przeżyjemy.
Nie dam rady, nie no. Nie mogę skręcać już. O nie, włosy mi urwało. Ej, w sumie już całkiem dużo levelów. Tylko mało. Nie no, dużo, ale e, tak mało jak na mnie. Dałbym radę więcej. Czemu tu są youtuberzy? What? Dobra, nie wiem. To jest dziwne trochę. Nie, nie! Mój fotel, mój fotel, nie! Jak się boję, że we mnie coś trafi. Ej, dobra, już nie mam szans. Biom toksyczny już. Nawet biomu toksycznego już myślę, że nie przeżyję. Nie, nie przeżyję. Ratunku! Ej, może mi ktoś pomóc? Chyba nie. Chyba nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie. Dobra, nie ma mnie. Jednak nie przeżyłem. A teraz zróbmy taką łódkę, co będzie jechała beze mnie, że tak cały czas będzie jechała i ja nic nie będę musiał robić, tylko że pancerna wtedy musi być. Ale pamiętajcie widzowie, przeganiamy mojego brata z wyświetleniami, mój brat ma dwa tysiące, ja czterysta ileś. Naprawdę chcę przegonić do końca lutego. Więc proszę was widzowie, zasubskrybujcie. Nie, nie zasubskrybujcie, tylko powiedzcie komuś, żeby wbił na mój kanał. A zasubskrybować też możecie. Jeśli chcecie w ogóle, bo wam nie każę. Hm. Dobra, budujemy pancerną łódkę, żeby przeszła wszystkie przeszkody, a ja żebym nie musiał sterować nią. Tylko że wtedy by musiała być taka, jakby to powiedzieć, gruba. Ciasna taka. I długa musi być, żeby dużo warstw materiału zrobić. Jakiegoś, co będziemy obudowywać to. O, w taki sposób. Tylko że muszę mieć dużo materiału jakiegoś. Tutaj większą warstwę, wyższą znaczy warstwę zrobimy. O taką na przykład. Żebyśmy przeżyli. Po prostu. Ważne, żeby, że będziemy żyć.
Tutaj też zbuduję takie coś. Bo tutaj będziemy mieć ważną rzecz, czyli fotel. W sumie tak jakby nie najważniejszą, ale prawie. Najważniejsze to są bloki, żeby gdziekolwiek w ogóle wyruszyć jakimś statkiem. Bo na fotelu to jakoś fajnie nie być chyba. Dobra. Wiem, że dziwnie trochę ten tył wygląda, ale to tylko tak zrobiłem, żeby tutaj ochraniało o... Żeby to ma jakby maszynę, co kręci, ochraniało. Dobra, tutaj damy fotel. I co? I tyle. Chyba. Bo co to jest? On oszukuje, on lata. Dobra. Gdy przejedziemy trzy levele, no to wystartują fajerwerki. Dziś, jak przejedziemy trzy levele, to y, wystartują fajerwerki, ale dzisiaj może być trochę nudniej bez mojego brata, bo trochę było emocji w tamtym odcinku z moim bratem, co płynęliśmy na statkach. Tutaj jest mniej tak emocji i fantazji. Dobra. Tutaj jeszcze muszę... Tak. Ej, to będzie bardzo pancerne w takim razie, jak to tak zrobię. Patrzcie, widzowie, jakie to pancerne będzie. Ej, no, to jest fajne, pancerne bardzo. Przyznajcie, to jest pancerne, no. Jeszcze tutaj... Ups. Ym, z czego byśmy... Drewno tam na początku jeszcze miałem. W ogóle e, czasami e, jakbym tak ciszej mówił, to się nie dziwcie, bo e, tak do mikrofonu nie mówię. No. No. Co mi przesuwa? Ciągle mi coś przesuwa. Jak... E, dobra widzowie, robiłem małe cięcie, ale dla was to była dosłownie sekundka albo mniej, a dla mnie to było trzy minuty. Dobra, e, wyruszamy. Jesteśmy gotowi. Pamiętajcie, jakby, jak będziemy tam, gdzie jest taki baseball z taką piłeczką, to wtedy wypuszczamy fajerwerki. Trzeci level, trzy fajerwerki.
Ale też musimy tego unikać, żebyśmy tak specjalnie nie niszczyli tego, co mamy. W ogóle tym próbujemy się dostać do samego końca. Ale nie możemy tego specjalnie niszczyć. Że tak po prostu nic nie robimy i to samo jedzie i niszczy. O nie, to nie było specjalnie. Tylko że nie ogarniam trochę panowania w tej grze. Bo nie gram w nią tak często, sami widzicie po odcinkach. O, o nie. Ale jest ciężko, powiem wam. Ej, pamiętacie, w ten level prawie, prawie nie przeżyliśmy na tym levelu wcześniej. O, czekaj, fajerwerki zapomniałem. To dobra, tu wy... O nie! Nie! Problem! Problem! Jest źle, jest źle. Wcale niedobrze. Czemu one we mnie akurat strzelają? Nie w popcorny. O nie. Dobra. Na razie jest dobrze. I oni... <clears throat> Nieważne. Ale oni strzelają. Ciężko jest tak uniknąć tego trochę. O nie, o nie. Prawie wpadł. Jak się boję. Nie daję radę. Nie daję radę. Już wolę w to wpaść niż w te beczki. Właśnie wpadłem w to. Nie! O nie, nie wiem, czy się dostaniemy na sam koniec. Oby tak. Oby się dostać. Bo nie chcę już zginąć kolejny raz. Chcę się dostać na sam koniec. Myślę, że sobie damy radę jakoś. O nie, tsunami, co? Ja nie mam takiego... Ja nie mam wysokiego statka, żeby przeżyć. O, i to mi ułatwiło całkiem. Jednak nie, jednak nie. O nie, patrzcie widzowie, co się stało. O nie. Najgorzej. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Co to za labirynty w ogóle? Nie!
Naprawdę? Abym tak blisko. Prawie już to przeżyłem. Nie no, jestem wkurzony trochę. Byłem naprawdę blisko, nie no. Trochę źle. A w ogóle co to jest to? Co? Hmm. Ej, czekaj. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Hmm. Zaproszę ich. Ej, ale... Dobra. Co tu mamy? Tu mamy coś. Może dołączymy do kogoś, bo jest tak trochę dziwnie, tak? Tu nie mogę. O, mogę. Jest tu ktoś? Tak, jest tam ktoś. Możemy z nim budować. Chyba. Mogę? Dobra, może to zbudujemy. Co mamy zbudować? Ej, w ogóle czekajcie, widzowie, może sobie otworzę tą skrzynię. Uwaga. Ale dużo materiałów, mogłem to od razu otworzyć. Dobra. Ale widzowie, niestety to jest koniec na dziś, więc pa.